To nie jest walka polityczna, proszę Państwa, to jest tylko walka o to, żeby naszym dzieciom, tym przyszłym pokoleniom było trochę lepiej, żeby te dzieciaki mogły zrozumieć, co robi się z nimi za pomocą właśnie takich dopalaczy. Bo te dopalacze to nic innego, tylko chemia, a najwyżej zmieniane są co jakiś czas podzespoły, które powodują, że sanepid nie może tego zamknąć.
Tu również apelujemy do władz miasta, apelujemy również do Kościoła o totalną walkę z tego typu przestępstwami. Musimy doinformować naszą młodzież, musimy doinformować rodziców przede wszystkim o skutkach tego typu używek. Do tego dołączają się również takie obiekty jak lokale nocne, jak piwiarnie. Próbowaliśmy z tym walczyć. Niestety wojna podskórna trwa.
Dopalacze mogą powodować m.in. nudności, bóle głowy, stany lękowe, bezsenność, drgawki. Oprócz tego wywołują problemy z oddychaniem, znużenie, silny ból głowy, ataki szału, urojenia, znaczne podwyższenie temperatury ciała, biegunkę, zawroty głowy, obfite pocenie się ciała, śpiączkę.
Polski, tym bardziej, że ten sklep, który jest u nas w Krośnie otworzony, to jest niestety sieć sklepów w Polsce, sieć sklepów, która pustoszy naszą młodzież, pustoszy nasze świątyni takich wszystko nie fajnie. Ale wiadomo, ktoś musi zorganizowanie tych sklepów, tkaniny, firany, zasłony, jakiś innym, którym i pokazać tym, że są z nami. Dziękuję też panu Tomaszowi, panu Krzyśkowi, było im ciężko, ale są sercem i duchem z nami. Państwo wiecie, to jest fajne, że na tych sklepach
Stop! Dopalacze, czyli substancje psychoaktywne, sieją spustoszenie w organizmie podobnie jak narkotyki.
chemia wyniszczająca organizm młodzieży, powodująca agresję, powodująca wymioty, powodująca to, że ostatnio człowiek był 48 godzin nieprzytomny po tym, jak zażył taki narkotyk, taki dopalacz, to jest katastrofa do organizmu. Chodziło o to, żeby to była spontaniczna akcja, a skoro są babcie, skoro są rodzice, jest parę też osób młodych, to już fajnie, bo wy jako te osoby zaniesiecie te wiadomości do domu duchem i sercem z nami, że też myślą tak jak my. Przy oknach i przy drzwiach tak wspaniałej bazyliki, jaką jest Bazylika Farna, że my tu jesteśmy, że my tutaj manifestujemy, bo to jest bardzo ważne, bo nawet prezydent, nawet Rada Miasta, policja, Straż Miejska, Sanepid będzie miał łatwiej i odważniej wchodzić do takich sklepów, będzie mieć łatwiej, odważniej pukać do tych sklepów, zaglądać, badać, czym oni handlują.
De facto w jednym szeregu ze zdrajcami ojczyzny, ze zdrajcami narodu. Działają przeciwko własnemu państwu, chyba że nie są Polakami.